This is either to the
Wszystko zaczęło się od dość niecodziennej propozycji. O, kogo ja to widzę, sam Watras mnie odwiedził, co to za okazja. Mam dla ciebie pewną propozycję, czy sprawdziłbyś dla mnie jedną rzecz? To mikstura Beliara. Nie wiem, czy dość jasno się wyrażę, od takich rzeczy trzymam się z dala, ja podziękuję, nie. Jeśli tylko tyle miałeś mi do powiedzenia, to możesz już sobie iść. Zobaczymy jeszcze dziado jeden. Odmówił mi, trzeba to będzie załatwić inaczej. Spokojnie, już my się nim zajmiemy. Franek, musisz skołować dzikiego wieśka. W życiu go tak szczęśliwego nie widziałem. Dziwisz mo się, w końcu jakaś robota mo się trafiła. Rzeczywiście, dobra, chodźmy. Co do cholery, kim wy jesteście, czego chcecie, cii, bo jeszcze ktoś usłyszy, wytłumaczę ci teraz wszystko powoli. Co się stało, co ty to robisz? Może teraz zmieniłeś zdanie na temat mej prośby, a więc weźmiesz się do roboty, czy ta sytuacja ma się powtórzyć? Co za moc ma ta mikstura, skoro Watras tak bardzo chce, bym ją zbadał. Może troszkę spróbuję i sprawdzę, jak ona działa. Tylko mały łyczek. Golo golo, gol gol. O kurwa. I tak oto wojna rozpoczęła się na dobre. Już was mam gno je.